Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek serii Tanio i Taniej. Jak widzicie, zaczniemy sobie od plecaka. Kosztuje on 65 zł, a normalnie kosztował 108. Dostępny jest w kilku kamuflażach. Wydaje mi się, że w tej samej cenie, bo czasami jest tak, że no chyba z tego co widzę jednak tym razem na promocji jest tylko w właśnie tym kolorze. W każdym razie 65 zł to nie jest jakaś mega cena, bo na Allegro one są z reguły w stałej cenie 70-80 zł, ale jeżeli ktoś nie kupuje na Allegro, woli tu kupić tutaj, no to zamiast 108 może wydać 64. Kolejną rzeczą również jest plecak, ale wydaje mi się, że oferta jest dużo ciekawsza, ponieważ ten jest przeceniony z 140 zł na zaledwie 35. I możliwe, że sobie to zamówię, bo cena jest dość kusząca. Jeżeli ktoś szuka plecaka, no to szuka, chce kupić w ogóle, no to nawet ze względu, że jest dość fajna w tej chwili oferta, no to chyba go polecam. Może będzie nawet jakaś recenzja tego plecaka, bo jednak ponad 100 zł możemy tutaj zaoszczędzić. Tu wszystkie linki oczywiście w opisie są. Tutaj ten plecak jest dostępny, bo tam nieraz pisaliście, że jakieś rzeczy są właśnie niedostępne, ale tutaj jak widzicie w tej chwili on jest jeszcze w małej ilości, ale jest, więc jeżeli ktoś ogląda ten film, chce kupić, no to polecałbym wam zrobić to jak najszybciej. Tutaj jak widzicie znowu w zależności od koloru tego plecaka jest inna cena, ale ten i tak mi się najbardziej podoba, więc no fajnie. I ostatnią rzeczą na dzisiaj jest nóż. Glock 78 jest to nóż, którego nikomu chyba nie muszę przedstawiać. Co do ceny, bo to też jest tutaj ważne, kosztuje on z reguły około 130-120 zł. W tym sklepie kosztuje 109. Oczywiście tutaj jest cena przekreślona 155 zł. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że on nigdy tyle nie kosztował, ale za 110 zł to jak najbardziej polecam właśnie tą cenę, to jest dobra cena. Coś więcej o nożu, no to jest on dość znany, jak już mówiłem wcześniej, dość popularny też na jakichś strzelankach, dużo osób go nosi jako taki element całego sprzętu. Oprócz tego, no, recenzji jest pełno na YouTubie, możecie sobie wpisać i będzie więcej. Możliwe, pewnie za jakiś czas też będzie recenzja tego noża, a tymczasem no was odsyłam do tej strony, gdzie jest chyba jedna z najlepszych ofert.
Jeżeli chodzi tutaj jakieś jeszcze o czas wysyłki, bo to też jest dość ważne, no to macie tutaj od nawet 24 godzin. Jeżeli zamówienie złożycie do godziny 14, to zostanie wysłane jeszcze tego samego dnia, czyli tak w praktyce, jeżeli zamówicie przed 14, to na drugi dzień jest duża szansa, że będziecie mieli. Jeszcze co do plecaków, też linki są w opisie. Z tych dwóch ja bym wybrał w tej chwili, jeżeli ktoś kupuje w sumie tylko dlatego, że jest promocja, to ten, bo cena jest naprawdę bardzo fajna, a tutaj no jest jakaś promocja, jest coś zawsze, ale nie ma jakiegoś szału. Ja jak zwykle dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na mojego Facebooka. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki. Jeżeli macie jakieś opinie, chcecie coś napisać, no to poniżej są komentarze, tam możecie wszystkie takie uwagi pisać. Dzięki za uwagę, no i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!